Jesteśmy właśnie na rogu ulicy Rzeźniczej i Masarskiej. I pytanie, czy zastanawialiście się kiedyś, skąd wzięły się tak specyficzne nazwy tych ulic? Mało kto wie, że w tym miejscu kiedyś znajdowała się miejska rzeźnia. Została założona w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym i działała aż do początków dwudziestego pierwszego wieku. I było to pierwsze takie wielkomiejskie przedsięwzięcie gospodarcze tutaj, na Grzegórzkach. No a dzisiaj znajduje się w tym miejscu Galeria Kazimierz. Zabudowa rzeźni obejmowała między innymi wieżę ciśnień, hale ubojowe oraz fabrykę margaryny. Do dziś zachowało się sześć budynków, które przeszły gruntowną renowację i stały się częścią powstałej w tym miejscu, na terenie dawnego zakładu w roku dwa tysiące piątym Galerii Kazimierz. Charakterystycznym elementem elewacji były rzeźbione głowy zwierząt i jedna z tych głów do dzisiaj znajduje się nad jednym z wejść do galerii. Następnym razem, gdy będziecie robić zakupy, rozejrzyjcie się uważnie. Historia Krakowa często jest bliżej, niż wam się wydaje.